Cześć, siemanko, z tej strony Las moją pasją. W dzisiejszym odcinku wyruszyłem na poszukiwania zrzutów jeleni. Jest dzisiaj dwunastego lutego. Jak na razie to nic nie gubi. W tle może być słychać pilarzy, ale ja wypatrzyłem póki co parostka. Więc tutaj, o, widać go ładnie w zagłębieniu. Podejdziemy i zobaczymy, co to za parostek. Jest to ładny parostek szustaka. Proszę bardzo, jaka pieczęć. No, tak jak mówiłem, w tle będzie słychać pilarzy. Pracują. Na razie jest jeden pilarz, przynajmniej. Ale zaraz ich dojdzie, bo tutaj pracują. No, więc taki ładny szustak dzisiaj się trafił. Liczę na coś więcej jeszcze, więc idę dalej. Jak coś znajdę, to będzie drugi odcinek. Więc do następnego.